Podstawowa opieka zdrowotna i lekarze tu pracujący, średnia zbliża się do 60. Więc przez to pytamy, co i kto po nas, kto za 10 lat, kto za 5 lat będzie leczył Polaków. Tu mamy bardzo duży problem. Kadra niedoborowo jest w całym systemie, ale jeżeli nie zbudujemy silnej podstawy, to w tym momencie no niestety nie zabezpieczymy i wyższych etapów systemu przed napływem dużej ilości pacjentów. W POZ-cie potrzebujemy młodych lekarzy. Natomiast jeden z najstarszych lekarzy, który w Polsce pracuje, z tego co wiem, to jest w Słupsku, to jest 94 lata. Pan nadal pracuje i to zarówno w częściowo podstawowej opiece zdrowotnej, jak i w ratownictwie. Także brakuje. To jest chociażby symbol, brakuje. Ja już wielokrotnie o tym mówiłam, że gdyby w tej chwili z systemu wyszli emeryci i renciści, to w Polsce już dzisiaj nie ma kto leczyć.